Cześć, dzień dobry. Mamy kolejną ciekawą sytuację, więc postanowiłam nagrać dla Państwa dobór koloru. Tu mamy jesion, zabudowę przy schodach, zaolejowaną na bezbarwny olej, ale jak się okazuje, ten diabeł jest y, troszeczkę wchodzi nam w różowe odcienie. Nie jak typowo jesion, że ma y, takie żółte zabarwienia w słojach brązowe, tylko on wchodzi po prostu nam w różowe odcienie. I byłoby wszystko fajnie, gdyby nie trzeba było dorobić jakichś elementów z płyty. Płytę stolarz kupił zafornirowaną również jesionem, ale jak przyszło co do czego, do malowania, do konserwowania, to się okazało, że ten jesion jest dużo na fornirze, dużo jaśniejszy. Nie podkreśla nam słojów w ogóle na, nie podkreśla nam słojów na ciemno, tylko po prostu jest taki bardzo blady, jaśniutki. I na przykład wzięłam troszeczkę taki stonowany odcień czereśni. Myślałam, że będzie fajnie współgrał. Okazało się, że zupełnie wychodzą nam tutaj takie dębowe kolory, pomarańczowe, żółte. Więc nie zawsze musimy się sugerować nazwą odcienia, tylko musimy po prostu zapytać o dany odcień, że wchodzi właśnie w różowy, wchodzi w bordowy, wchodzi w żółty, wchodzi w zielony i wtedy my staramy się dobrać jak najlepiej. Tutaj pokażę Państwu, bo tutaj już właśnie próbowałam, mam złapane już dwa odcienie, z których wcale bym się nie, nie, nie domyśliła od razu, że akurat to będzie najlepszym strzałem. Więc tak, yy, mieszamy olej, najlepiej patyczkiem twardym, bo to nie zawsze takie wybełtanie się sprawdza. I tutaj właśnie ten olej zero sześćdziesiąt osiem na tym jaśniusieńkim jesionie okazało się, że sprawdził się najlepiej. Jest też to fajne, że my możemy, olejując olejami LIVOS, mamy możliwość tak jakby panowania nad tym kolorem, nad tym odcieniem. Widzimy, kiedy, kiedy możemy go polerować, kiedy go ściągnąć, kiedy go trzeba dołożyć, kiedy na przykład, aby bardziej wchodził w pory drewna, wtedy najlepiej jest robić okrągłe ruchy. Tutaj nie mam takiego, takiej potrzeby, bo okazało się, że ten właśnie bardzo jasny jesion na, naklejony Przy tym, przy tym odcieniu, bo oleje roślinne w Livosie, pigmenty roślinne bardzo fajnie i ciekawie sprawdzają się na drew-, na drewnie i właśnie okazuje się, że któryś tam odcień jest z jakiegoś barwnika zrobiony roślinnego, który nam tak pięknie będzie podkreślał słoje. Fajnie jest zawsze przyjść do nas z kawałkiem drewna danego albo wysłać nam, my wtedy dobierzemy, odsyłamy i, i wtedy właśnie tutaj myślę, że, że ten będzie bardzo, bardzo dobrym wyborem, bo właśnie nam ten jasny jesion troszeczkę nam tak daje takiego, takiego różu. Także no tutaj myślę, że to się sprawdzi bardzo, bardzo fajnie. Także dzwonię do wykonawcy z dobrą informacją. Pozdrawiam, oleje LIVOS Interbor.